Cześć widzowie! Dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym szpitalu. Szpital został zbudowany w latach 90. XX wieku. Pełnił kluczową rolę w regionie, oferując nowoczesną opiekę medyczną. Podczas II wojny światowej był szpitalem wojennym, a po wojnie rozwinął się w jeden z najlepszych w okolicy. W latach 60. i 70. przeszedł modernizację, zyskując renomę w dziedzinie chirurgii. Po 2000 roku z powodu problemów finansowych zaczęły się trudności w utrzymywaniu obiektu. W 2010 roku został zamknięty i stał się opuszczony. I tym oto kończymy. Dziękuję bardzo za uwagę i za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji czy skomentowania filmów. I zapraszam też do obejrzenia innych moich filmów. I też tak jak już widzicie na moim kanale, głównie opowiadam o opuszczonych miejscach, ale raz na jakiś czas będę też wstawiał swoje urbexy, więc radzę zasubskrybować, żeby nie przegapić. Dziękuję za wszystko, pa widzowie, trzymajcie się, widzimy się w następnym filmie.